M G N najlepsze suple. Sprawdź towar już dziś.
Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, a ze mną wielki bus zwycięski. Witam cię.
Nie, nie mówmy tak, to jest obraza sportu, nie?
Ja ci powiem tak, nie będę owijał w bawełnę, muszę się z tobą zgodzić. Ten pojedynek wyglądał tragicznie, tragicznie.
No, więc już jak, jak już był tragiczny, to chciałem dodać jakiegoś elementu show. Nie wiem, czy mi się to choć trochę udało, ale przez chwilę myślałem, że upadnie nawet od tupnięcia w matę, nie?
Hmm.
Więc yy, nie wiem, czy oglądałeś w ogóle.
Ale tam, nie, oglądałem go może z połowy pierwszej rundy, ja nie wiem, tam naliczyłem z dwadzieścia upadków.
No. No, ale mówiłem, że to jest ciota, nie? No to jest, przepraszam, ale
Ale ty myślisz, że on to robił dlatego, że on się ciebie bał, czy chciał po prostu wyjść do drugiego pojedynku?
nie wiem. Nie wiem, nie? Dla mnie to żadna różnica, nie? Wiesz, jak to się powołuje, że jest jakimś prawilnie, jakim chuliganem, czy kim on tam jest, jakimś zasadowcem, to nie wiem, nie wiem, co za charakter, honor, czy co, co on się tam powołuje, nie wiem, jakie te jego zasady mm, akceptują takie zachowanie, nie?
Mhm. Słuchaj, ale też y, widzę, że uderzył cię kilka razy. Pamiętasz te ciosy?
Tak, no bo już, no ciosy, no tak, bo już, już tak, no próbował cokolwiek, ale już wiesz, ja chciałem wejść w jakąkolwiek wymianę, więc już biegłem bez gardy, już nawet, wiesz, szedłem jak po zakupy do sklepu, więc upadając gdzieś trafił, czy no sam muszę zobaczyć, nie?
High kicki próbował.
Gdzieś faktycznie, no tylko, że wiesz, on uderzał, uderzał, żeby uderzyć, padał, no to wiesz, ja, ja miałem wkalkulowanie przyjąć, oddać, nie? A nie przyjąć i patrzeć na leżącego typa, który kładzie się po tym, jak... Jak mnie, jak mnie uderza, przepraszam.
Nie pokazuj do kamery,
<laughs> Czemu mi cieknie?
bo zdejmie.
Tak? Nie masz chusteczki, przepraszam? Panie ładny? <laughs> No dobra, to postaram się nie odwracać.
No.
No, co?
Yy, ty w ogóle, co czuje zawodnik, który no, walczy w takim pojedynku?
Nie wiem, zażenowanie, nie?
Hmm? Co sobie, jak na przykład szedłeś na Denisa, to miałeś jakieś takie myśli w głowie, że kurde, no zaraz się znowu wywróci, coś takiego.
Co mam więcej? No przecież nawet krzyczałem o tym, nie? Że no to jest pajac.
Gadałeś z nim coś?
No kurde, bo na początku upadał i robił to, co do Omielańczuka. Ja, wiesz, ja w rozpędzie się zatrzymywałem nad nim, a on mnie kopał po piszczelach, że jeszcze z pretensjami. No o co ci chodzi? No uderzyłeś, próbowałeś uderzyć, upadłeś, nie? Jeszcze kurde z ryjem, nie? No nie wiem, no później już faktycznie byłem oburzony, że pada bez ciosów. Tupnąłem specjalnie, już myślałem, że po tupnięciu też upadnie, no i co wiem.
A upadł czy nie? Bo nie widziałem tego.
Nie, ale chyba się zbierał do upadania, że zebrał się, zobaczył, że, że nawet, nawet nie idzie cios w jego stronę, nie?
Ale
Ja też chciałbym to obejrzeć jeszcze, bo to jest jakieś nieporozumienie, nie?
by, byłeś zdziwiony w ogóle, że tak mało jest liczenia w tym pojedynku, no bo już po tylu upadkach to...
No tak, ale to były upadki przy ciosie, możesz się pośliznąć, wiesz, po uderzeniu, jeżeli upadasz po uderzeniu, przynajmniej z tego, co mi tłumaczyli, to wtedy jest liczenie, nie? A, a on upadał przed ciosem albo po swoim ciosie, nie? Więc no, no sędzia też był poirytowany, nie? Więc Wiesz, no teraz zwycięsko wychodzi Piotr Jarosz, który, wiesz, nie ugiął się i nie dał się namówić drugi raz na tą szopkę. Mhm. I ciekawe, kurde, kto, jaki sędzia znajdzie się teraz, żeby sędziować tego pajaca, nie?
Jakbyś kto, jakby ktoś ci powiedział przed tym pojedynkiem, że to tak będzie wyglądać, to byś w to uwierzył?
Tak. Ja wiedziałem, że, wiesz, zrobię szopkę, którą, wiesz, za każdym razem jest szopka, która odwraca uwagę od walki na, wiesz, na rzecz medialnego pieprzenia na temat, jak zły jest Denis, więc byłem przekonany, że będzie coś, wiesz, udawana kontuzja, a teraz poszedł z całym rozmachem. Udawana kontuzja, przewrotki i w ogóle, nie wiem, dół psychiczny, nie? No to jest, to jest kpina. Ja już mówiłem, kurde, na tych face to face'ach, nie? On był ze stra... Wczoraj na tym panelu on cała twarz mu drżała ze strachu. Jeszcze się pytałem, czemu drżysz, nie? No wiesz, naprawdę drżała mu cała twarz. No to jest obsraniec, no to... No nie wiem.
Gadałeś coś z nim po tym pojedynku, albo może z jego tatą, bo on też tutaj był.
Wiem, wymieniałem tylko przed walką, nie widziałem, wymieniliśmy spojrzenia, później, nie wiem, próbowałem tak omieść wzrokiem, ale z drugiej strony nie chciałem już podsycać tej atmosfery, tym bardziej, że wiesz, że no nie można też winić taty, no nie można, no. No nie powinniśmy go winić za to, co robi syn, nie? Tym bardziej, że jawnie mówi, że nawet nie rozmawiają, wiesz, to, nawet jeżeli nie rozmawiają, to w mediach daje mu jakieś porady odnośnie de, nawet tego Natana czy coś, wiesz, pół roku przygotowań, no ale no nie chciałbym podsycać atmosfery z jego ojcem na, przez to, ja, co robi jego syn, nie? Więc, więc tym bardziej, wiesz, musi przegryźć też wiadro, wiadro tego wstydu i ja bym nie chciał mu dolewać do tego, nie? Więc no mogę tylko współczuć i, i życzyć, żeby mu się synek poprawił, nie?
Temat Denisa Załęckiego jest zakończony w twoim życiu chyba, co?
Nie jest, kurde, dalej jest dla mnie plugawą mędą, bez zasad i honoru i wydaje mi się, tak jak liczyłem, że wiesz, że to się zakończy, to nagle, kurde, się rozgrzało, nie? Nie, nie wiem, ja jestem, no teraz, wiesz, no tak, zdecydowanie tak, nie?
Chyba jesteś jeszcze bardziej zły przed, po tym pojedynku niż przed.
Teraz już faktycznie i teraz jestem gotowy nawet na rozrabianie na panelach i się ganianie, kurde, zanim może tam nie ucieknie, jak będzie widział ochroniarzy, nie? No nie, no kurwa kpina, nie?
No i dobra, przechodzimy dalej. Ocena tego, co się stało potem, bo było takie zamieszanie tutaj na gali, że ja dawno czegoś takiego nie widziałem. W pojedynku Denisa z Natanem.
Nie wiem, nie byłem jeszcze, wiesz, w szatni, więc nie słyszałem tylko...
A widziałeś, co się stało?
Nie, nie widziałem.
No było tak, że wiesz,
Słyszałem, no, że, no słyszałem, że coś tam odklepał. No co, no.
Natan od razu odklepał.
No dlatego mówię, są mentalnie na tym samym poziomie yy, honoru i godności walki jako sportowcy. Można ich mierzyć tą samą miarą, nie?
Mhm.
Ty... Nie wiem, jak ty się do tego wszystkiego odnosisz, z tego, co się działo? No bo działo się tak dużo przez ostatnie konferencje, panele, a w tej klatce, w tych pojedynkach tutaj, no nie było tego widać.
Nie wiem, ja nie widziałem pojedynków, wiesz, przed się rozgrzewałem, wiesz, kurde, dbałem o głowę, cały czas mentalnie się przygotowywałem, wiesz, szedłem na wojnę, nie? Pomimo tego, że wiedziałem, jak obsrany jest Denis, szedłem na wojnę, bo wiesz, przez chwilę myślałem, może udaje, może to jest jakaś gra, gra strategiczna, że wiesz, chcę, że chcę, żebym to ja rozluźnił się, wiesz, przygotowałem, szedłem się naprawdę bić, nie?
Gra.
A no co? Co mogę ci powiedzieć?
Ostatnie pytanie, co teraz? Z kim byś chciał teraz toczyć pojedynek? Nie wiem, Denis Labryga jak wróci, wróci do, do formy po kontuzji?
Znaczy, wiesz, no tak, fajnie by było też się zmierzyć. No, dla mnie jakąś formą marzenia jest, wiesz, trochę to, co, czym był raczony Denis. Naprawdę, jakbym mógł Mikołaja poprosić, to bym chciał walkę bokserską z Omielańczukiem.
Mhm.
Jeżeli nie, faktycznie Labryga, Minda, no nie mamy tutaj dużo ciężkiej, wiesz, ciężkiej wagi. Ja się podpisałem na kilka walk, więc... Więc to wszystko zależy od włodarzy, nie? No ja to nie będę wykrzykiwał, tym bardziej nikogo, nikogo poniżał, czy wiesz, że frajerze, kim ty jesteś, to teraz daj mi walkę, nie? Ja raczej, raczej bym wolał poprosić, bo wiesz, no jednak Daniel jest y, utytułowanym sportowcem i to by był zaszczyt faktycznie, wiesz, nawet mieć zdjęcie, że byliśmy razem w ringu i, i się zmierzyliśmy, nie?
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.
M G N najlepsze suple. Sprawdź towar już dziś.